Dzień dobry.
Dzień dobry. Napije się pan herbaty?
Jeśli to nie kłopot, tak, poproszę. Mogę? <laughs> Cześć. Chodź, kochanie. No cześć. Chodź, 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 chodź. Chodź. Zabiorę ją na spacer. Daj mi coś do ubrania na wyjście, proszę.
Cicho, malutka, już wszystko dobrze, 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 dobrze.
Tak, tak. Dziękuję. No chodź.
O której wrócisz?
I tak jak się umawialiśmy.
Czyli o której?
Przed ósmą. Monika, to konieczne.
Co?
Patrzysz mi na ręce, jakbyś się bała, że zrobię jej krzywdę.
Jak cię to krępuje, to możesz wyjść. Już malutka. Tak.
Proszę cię, przestań. Zachowujmy się dojrzale.
No już. Już, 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 już. I to jest niesprawiedliwe, że sąd przyznał ci opiekę nad moją córką.
Monika, czy myślisz, że robię to, żeby cię zranić? Albo z jakichś innych moich osobistych ambicji? Albo, nie wiem, z zemsty? Ja i Basia się potrzebujemy. Tęsknię za nią, kocham ją.
Jezus, daj sobie spokój. Wszystko dobrze, już, wszystko dobrze.
Monika, co się dzieje? Zapomniałaś, co nas łączyło? To nie może tak zniknąć. No ja nie jestem jakimś potworem. Monika, proszę cię.
Nie dotykaj mnie! Przestań mnie dotykać! Żałuję, że cię poznałam. Żałuję każdej chwili, którą z tobą spędziłam. Żygać mi się chce na myśl o tym, że kiedykolwiek mnie dotykałeś. Ja najbardziej żałuję, że jesteś ojcem Basi. W życiu sobie tego nie wybaczę, rozumiesz? Wyjdź stąd, wyjdź stąd, po prostu wyjdź stąd! Siłutko, kochana, przepraszam cię. Już.
Dobra, Monika, wiesz co? Biorę Basię, a ty w tym czasie się uspokój. Wiem, że jest ci ciężko.
A skąd wiesz? Bo mnie obserwujesz? Bo mnie śledzisz? Bo zainstalowałeś w moim mieszkaniu kamery i mnie cały czas podglądasz? Stąd wiesz, co ja robię?
Słuchaj.
Bo się zakradasz w nocy! Zostawiasz ślady, wiesz? Chcesz zrobić ze mnie wariatkę? Bo chcesz zabrać mi dziecko, to ci się nie uda.
O czym ty mówisz?
Wyjdź stąd. W życiu ci jej nie oddam.
Monika...
W życiu jej nie dostaniesz. Nigdy.